Kiedy patrzymy na Was, drodzy maturzyści, czujemy radość, wzruszenie i żal. Radość, bo tak pięknie dziś wyglądacie. Wzruszenie, bo jesteśmy Waszymi nauczycielami, wychowawcami, rodzicami. Żal, bo już niedługo się rozstaniemy i wyruszycie w swą drogę po dorosłość. Wszyscy staraliśmy się przygotować Was jak najlepiej do dorosłego życia. Reszta w Waszych rękach i głowach. Poloneza, czas zacząć.
Jak doczekać będę na ten czuły gest, na pierwszy uśmiech na twarzy, pierwszy drobny krok. Nieśmiały pocałunek, o którym myślę wciąż. Czy ty wiesz, jak to jest? I to pada śnieg. Czy ty